Większość sklepów ecommerce upadnie. W tym odcinku powiem Ci 7 głównych powodów, dlaczego i jak tego uniknąć. Jestem Adam Jagłowski, marketingiem zajmuję się od 10 lat, a to jest podcast Praktyczny Marketing B2C. Dla kontekstu, żebyś wiedział, że wiem, o czym mówię. Moją specjalizacją marketingową jest biznes B2C, a w tym ecommerce. Pomogłem wielu klientom uniknąć upadku, a nawet odwrócić ich los, skalując ich biznes 2, 3 czy 10-krotnie. Powód numer 1, dla którego sklepy internetowe upadają, to brak strategii. Standardowy biznes tego typu zaczyna się następująco. Bierzemy jakiś produkt, który chcemy sprzedawać, budujemy sklep, wybieramy ładne logo, design, podpinamy płatności. Potem kupujemy produkty lub robimy dropshipping, na koniec puszczamy reklamę. I w tym wszystkim zapomnieliśmy odpowiedzieć sobie na jedno super ważne pytanie. Czemu ktoś ma kupić ode mnie, zamiast kupić dokładnie ten sam produkt na Allegro, Amazonie czy w sklepie u konkurencji taniej? Ale będę bardziej okrutny, bo taki mam humor. Jaki jest powód istnienia Twojego sklepu? Jeśli nie umiesz odpowiedzieć na to w ciągu 15 sekund lub odpowiedzią jest, bo to taki prosty biznes i chciałem zarobić, no to masz problem. I nie zrozum mnie źle. Można sprzedawać to samo co inni i zarabiać w ecommerce. Można rozwiązywać ten sam problem co inni i też zarabiać. Ale musisz, musisz mieć coś, co cię wyróżnia. Może do swoich produktów dodajesz e-booki, a może dodajesz próbki, może wysyłasz szybciej, może wysyłasz taniej, może masz większy wybór, może masz mniejszy wybór, ale mega sprecyzowany do konkretnej grupy odbiorców z niszowym problemem. Może masz silny brand lub współpracujesz z influencerem, który taki ma. Więc jeśli niczym w tej chwili się nie wyróżniasz i sprzedajesz to samo co inni, to czas na głębsze przemyślenia biznesowe. Drugi powód to zły dobór partnerów lub w ogóle brak ich doboru. Możliwe, że jesteś alfą i omegą i znasz się na księgowości, prawie, tworzeniu stron, tworzeniu grafik, pisaniu kopii, obsłudze sklepu, obsłudze klienta i marketingu, ale prawdopodobnie nie we wszystkich jesteś mistrzem. Tu powstaje dylemat, czy robić wszystko samemu? Jeśli robisz rzeczy, na których się nie znasz, to możesz ich robić długo, a w dodatku nie najlepiej. A czas to pieniądz, bo pewnie mógłbyś robić rzeczy, na których znasz się najlepiej, co dałoby ci największą dźwignię w tym biznesie. Z drugiej strony, czy wziąć kogoś do pomocy? I tu istnieje ryzyko, że źle dobierzesz partnerów, czy to od marketingu, czy od budowy strony. Na złej współpracy możesz zmarnować czas i pieniądze, na dobrej z kolei może wystrzelić tak w górę, że takie wyniki ci się nawet nie śniły. Problem z agencjami marketingowymi czy z twórcami stron jest taki, że próg wejścia do tego biznesu jest prawie zerowy. A to sprawia, że na rynku jest mnóstwo osób, które nie powinny się tym zajmować.
Dlatego nie idź drogą na skróty. Jeśli masz z kimś współpracować, to nie podejmuj decyzji w pół godziny, tylko najpierw się naucz podstaw marketingu czy budowy stron, to pomoże Ci wybrać odpowiedniego partnera. A najlepiej porozmawiać co najmniej z 5 lub 10 partnerami, zanim się zdecydujesz na któregoś z nich. Ok, czas na powód numer 3, jeden z moich ulubionych. Źle zaplanowane finanse. Kupiłeś sklep, kupiłeś towar, kupiłeś logo, a tu się okazuje, że nie ma pieniędzy na reklamę. Niestety widziałem takie przypadki i tutaj nie mam porady. Nie jestem fanem kredytów w banku, bo możesz się wkopać jeszcze głębiej i czasem najrozsądniejszą decyzją jest po prostu zamknąć biznes lub jakoś go finansować z pracy na etacie czy jeszcze skądś indziej. Jeśli myślisz, o nie, wtopiłem 30 tysięcy złotych, przecież muszę iść dalej, to jest to błąd poznawczy zwany efektem utopionych kosztów i pomyśl, że masz do stracenia o wiele, wiele więcej. Powód numer 4. Odkryjesz, że po prostu nie lubisz tego biznesu. Serio, może się okazać, że coś w tym biznesie cię zupełnie nie kręci i wolisz robić coś innego. W takim wypadku też należy ciąć straty i iść dalej. Powód numer 5. Zła polityka cenowa. Tu z chęcią bym zrobił takie teatralne wzdychnięcie. Polityka cenowa to temat rzeka i nawet z chęcią bym opowiedział o niej szerzej, ale powiem o niej w innym odcinku. Więc zachęcam Cię gorąco do subskrypcji właśnie w tym momencie. Są dwa najczęstsze błędy, jakie widzę w polityce cenowej. Pierwszy to jej absolutny brak. Ktoś bierze sobie swoje produkty, patrzy na ceny konkurencji i wycenia podobnie. Powiem Ci coś w sekrecie. Większość Twojej konkurencji nie radzi sobie tak dobrze, jak Ci się wydaje. A jeśli robisz to samo co oni, to jak niby chcesz ich wyprzedzić? Drugi błąd to wojna cenowa i wyścig w dół. Nie znam przypadku, w którym dla małego biznesu to się skończyło dobrze. Szósty błąd to przesadny, nieusprawiedliwiony niczym optymizm. Ja sam jestem optymistą i mi też zdarza się odlecieć w marzeniach. W przypadku sklepów internetowych ludzie mają wyobrażenia, że coś będzie kosztować mniej, że będzie mnóstwo klientów i warto podpisywać długoterminowe umowy, że klienci będą się pojawiać nie wiadomo skąd i tak dalej. Ostatni błąd to niewłaściwa mentalność. Przez niewłaściwą mentalność rozumiem przesadne skupienie się na tym, aby po prostu być bogatym. Muszę być milionerem, muszę mieć Lamborghini, jeździć nim na Hawaje i tak dalej. Najlepsze biznesy, jakie znam, skupiają się na kliencie, na rozwiązywaniu problemów klienta. Biznes nie jest dla nich tylko metodą zarabiania pieniędzy, jest swego rodzaju misją. W marketingu takie podejście nazywa się klientocentryzmem. Mogę Ci zagwarantować, że jeśli skupisz się na tym, czego klient chce i potrzebuje, to Ci się to zwróci. Zwróci Ci się również subskrypcja mojego kanału i obejrzenie filmu o budowaniu zaufania klientów. A jeśli potrzebujesz pomocy w swoim sklepie internetowym, to odwiedź moją stronę i umów się na konsultację. Dzięki za słuchanie tego odcinka i do następnego razu.